Hej, witam Cię na kanale Odmładzanie na ekranie. Słuchajcie, jest to wyjątkowy czas, czas, którego się nikt nie spodziewał i nikt nie wierzył, że może nastąpić takie zatrzymanie i taki straszny, można powiedzieć, reset naszego życia. Mam nadzieję, że się trzymacie, mam nadzieję, że wszystko jest u Was ok, że jesteście zdrowi i jakoś dobrze pożytkujecie ten czas. Czas, kiedy nie pracujemy, przestaliśmy się uczyć. Tak naprawdę to nikt by nie pomyślał, że jeszcze miesiąc, dwa miesiące temu pewien rodzaj grypy, można powiedzieć, może zmienić tak życie ludzi na całym świecie. Ja na samym początku, kiedy się pojawiła ta informacja o koronawirusie, mówiłem o tym, że tak naprawdę on na pewno do nas dojdzie i doszedł, a, ale nikt nie myślał, jaki on będzie miał wpływ na cały świat, na naszą gospodarkę, na nasze życie. Dzisiaj chciałem Ci opowiedzieć taką bardzo ciekawą historię, moim zdaniem. Zacznę od, od tej właśnie opowieści o tym, jak naukowcy w Stanowym Uniwersytecie zrobili pewne doświadczenie. Te doświadczenie trwało dwa tygodnie i poproszono grupę ludzi, ochotników, aby się zgłosili i, i zapisywali swoje myśli, swoje uczucia i to, jak się czują, co przez całe dnie myślą i jak te myśli wpływają na ich uczucia. Słuchajcie, to jest niesamowite, bo musimy wiedzieć o tym, że człowiek średnio myśli około, wytwarza jego mózg około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu tysięcy myśli na dobę. Więc cały czas myślimy, cały czas ten nasz mózg pracuje. Nie ma takiego momentu, w którym my przestajemy myśleć. Często właśnie ludzie, którzy zaczynają, chcą zmienić swoje życie, zaczynają medytować. I właśnie medytacja polega na tym, aby przestać myśleć. Nie jest to łatwe. Wszyscy, którzy zaczęli medytować i uczą się medytacji, uważają, że to jest bardzo trudna rzecz. Ja osobiście nigdy jakoś tam szczególnie nie medytowałem, natomiast dla mnie najlepszą medytacją jest właśnie spacer w lesie, ponieważ tutaj odpoczywam. Zresztą słyszycie, jakie odgłosy las nam tutaj serwuje. W lesie jest pięknie, zresztą pokażę Wam, bo niestety jest tak potężne słońce, że trudno tutaj zacząć filmować. Znalazłem jakby takie dogodne bardzo miejsce na to, żeby tutaj nagrać ten krótki film. I co dalej z, tą, z tym doświadczeniem tych naukowców? Ci naukowcy stwierdzili, słuchajcie, że będą badali dokładnie biomarkery, biomarkery stanu zapalnego. Te biomarkery stanu zapalnego będą badane na podstawie tego, jakie mamy myśli i jakie mamy uczucia. Jak przez dwa tygodnie te nasze myśli i te nasze związane z tymi myślami uczucia, które się wytwarzają w naszym organizmie, będą miały wpływ na nasz, na, na, na te organizmy, które były badane. I wyobraźcie sobie, że te badania były bardzo dokładne i bardzo szybko dały odpowiedź. A mianowicie odpowiedź jest taka, że to właśnie te stany zapalne wpływają, te, te myśli wpływają na te stany zapalne w ten sposób, że osłabiają te, ten nasz organizm. Te biomarkery były ewidentnie, że tak powiem, niskie wtedy, kiedy ludzie myśleli negatywnie, kiedy ludzie przejmowali się, byli w strachu. I zobaczcie teraz, zobaczcie ten moment, w którym to świat się zatrzymał. Świat, w którym jest tak naprawdę cały czas strach. Ludzie cały czas są, cały czas im się dostarcza mnóstwo informacji na temat koronawirusa i to budzi strach. Ten strach jest ogólny, można powiedzieć, bo gdzie się ruszymy, widać, że ludzie się troszeczkę zaczęli bać, ludzie się troszeczkę izolują, ale z drugiej strony są bardzo pozytywne rzeczy. Ludzie się integrują, pomagają sobie, ludzie potrafią bardzo fajnie pomagać sobie, przecież i ogólnie, ogólno, że tak powiem, sąsiedzkie akcje są, gdzie ludzie dają ogłoszenie, żeby ludzie starsi, którzy mają zapotrzebowanie na zakupy, którzy są bardzo narażeni na konsekwencje związane z koronawirusem, po prostu nie wychodzili do sklepu, nie, nie narażali się na te, na te sytuacje, które będą ich, że tak powiem, narażały na, na zachorowanie na koronawirusa. I zobaczcie, co się dzieje, jak strach ma wielkie oczy. W wojsku się często mówiło brutalnie, że panika, panika nogi upierdala. Brzy-, brzydkie, brzydkie stwierdzenie, ale tak to niestety jest, słuchajcie. Strach ma wielkie oczy e, i strach po prostu odcina nam wolę walki e, i wolę, jakby można powiedzieć, e, zdrowego myślenia.
I naukowcy to ewidentnie w tym doświadczeniu w Pensylwanii po prostu potwierdzili, że te stany zapalne w komórkach zaczynają się wytwarzać, a stałe stan zapalne, czyli stały stan strachu, stały stan takiego mm, stresu powoduje po prostu e, choroby, choroby w naszym organizmie. I to choroby fizyczne, czyli e, to mogą być, słuchajcie, cukrzyce. Bardzo często ludzie w trudnych momentach, w momentach, kiedy umiera im ktoś bliski, kiedy ktoś choruje bliski, kiedy tracą pracę, tracą coś, co było dla nich cenne, zapadają po prostu na choroby. I to właśnie często jest cukrzyca, to są udary, to są wylewy. Bardzo mnie zainspirowała kiedyś historia, którą przeczytałem, mianowicie takiego człowieka, który był jednym z najbogatszych ludzi w Polsce, pana Kluski. Pewnie większość z Was ją słyszała, że ten człowiek, można powiedzieć, był, można powiedzieć, zniszczony przez system podatkowy, przez system aparat państwa, ponieważ w pewnym momencie zarobił mnóstwo pieniędzy. To były wielkie pieniądze. On był też właścicielem Onetu. Nie wiem, czy on dalej jest, chyba tego, ten Onet sprzedał. Ale sprzedał też Optimusa, dużą firmę. Ale co się stało? Kiedy sprzedał to wszystko, zaczęły się kontrole. Jego doradcy finansowi stwierdzili, że on właściwie nie musi płacić podatku. Ale on powiedział, no skoro ja nie muszę, to zróbcie wszystko, żebym ja musiał zapłacić ten podatek. I wyobraź sobie, że zrobili wszystko, ale w pewnym momencie pojawiło się trzech panów, bo tak to on opisuje, i tych trzech panów powiedziało, że fajnie by było, gdyby te pienie- tymi pieniędzmi on się po prostu podzielił. I to wtedy właśnie po tej wizycie ci ten Roman Kluska stwierdził, że trzeba zrobić wszystko, żeby on ten podatek zapłacił. Tak jakby e, zrobi wszystko, żeby nie musiał, e, że tak powiem, w tych wszystkich wydatków robić, tych dziwnych spotkań z tymi ludźmi i, że tak powiem, układania się z tymi ludźmi, bo można powiedzieć, że pewnie to byli jacyś tam ludzie władzy, ludzie polityki, którzy przyszli do niego z tą propozycją. No i zaczęło się po prostu wielkie, wielka zmiana w jego życie. Oczywiście rano, godzina szósta, jak to zazwyczaj bywa, przyszli do niego panowie z różnych służb i zaczęli mu po prostu rujnować życie. I, i co? I opowiada, że było to bardzo ciężki okres, był to bardzo trudny okres i on sobie jakoś poradził. On wyszedł na prostą, chwycił oddech. To był człowiek, który miał niesamowite pieniądze, niesamowite znajomości, mnóstwo, właściwie wszystkich znał z polityki, a tak i tak to go to wszystko nie, nie ominęło. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że on sobie z tym poradził. Natomiast mówi o tym, że mnóstwo ludzi do niego się zgłaszało, którzy właśnie byli poszkodowani, czy to przez system sądowniczy, czy też przez system całego aparatu państwowego, którzy, słuchajcie, tak mocno, że tak powiem, zaangażowali się w to wszystko emocjonalnie, tak się zaczęli denerwować, przejmować, że on mówi, że większość tych ludzi po prostu miało wylewy, miało zapalenie, stany zapalne, różne, zapalenia trzustki. To były wylewy, to były też oczywiście zawały serca, nowotwory. No i też mnóstwo z tych ludzi, mimo to, że toczyły się te sprawy bardzo długo, nie umiało do siebie dojść i po prostu umierali ci ludzie. Więc taki wpływ na to wszystko ma stres i na to ma przejmowanie się. Podobnie podam Wam taki bardzo ciekawy przykład, mianowicie lotnicy w Stanach Zjednoczonych wojskowi po czterdziestce już odchodzą na emeryturę. I wyobraźcie sobie, że ci ludzie, którzy są w pełni, wyobraź sobie, że ci ludzie są w pełni zdrowi, przechodzą testy, są, są świetnie, że tak powiem, fizycznie na bardzo wysokim poziomie, można powiedzieć, to oni mając, odchodząc na emeryturę, umierają. Też ten stres, też te, ta zmiana jakby myślenia, te negatywne myśli ich nachodzą, zaczynają myśleć, że są niepotrzebni, że, że tak naprawdę życie im się skończyło, przestają mieć cel i zaczyna się ta cała, że tak powiem, ta machina utraty zdrowia, utraty jakby chęci życia w, u tych lotników. Więc tak naprawdę najgorszą toksyną, którą wytwarzamy przy, dla naszego organizmu, to są toksyny związane właśnie ze strachem, z przejmowaniem się, ze stresem. Nasz organizm jest tak przygotowany, słuchajcie, że y, oczywiście stres jest, y, jest bardzo dobry i wtedy, kiedy się stresujemy, w naszym organizmie y, wytwarza się adrenalina, jesteśmy zdolni do wielu rzeczy. Y, tych przypadków jest wiele, kiedy ludzie w wielkim stresie otrzymują wielką siłę, są w stanie zrobić wielkie rzeczy. Y, tych różnych historii można opowiedzieć wiele, ale stres im zmobilizujący. Natomiast długi stres, długi strach powoduje w naszym organizmie w dłuższym, w dłuższej perspektywie czasu po prostu choroby. Choroby i to fizyczne, i również psychiczne. Więc ja jakie mam antidotum na, na ten strach, na tą sytuację w życiu? Najprościej można powiedzieć, nie myśl o problemach, przestań myśleć, przestań się przejmować. Nie jest to takie łatwe, to jest naprawdę wyższa szkoła jazdy, żeby przestać myśleć, ale na pewno to działa. Na pewno to działa, jeżeli przestajemy myśleć, staramy się oderwać myśli od problemu, to często ludzie, którzy mieli ten problem, opowiadając to później, mówią: E, jakby problem sam się rozwiązał. Nie wiem, jak to jest, ale problemy, problemy po prostu same się rozwiązują, kiedy przestajemy o nich myśleć. E, nie wiem, czy znacie takiego, mm, e, takie przypadki, ale na pewno gdzieś tam wokół was są ludzie, którzy mieli różne problemy. Może to ty miałeś problem i też, e, przestałeś myśleć, przestałeś się przejmować. Często bywa tak, że jak już dobijasz do ściany i myślisz sobie, nie ma rozwiązania, na sam koniec przychodzi rozwiązanie. Na sam koniec przychodzi po prostu do nas rozwiązanie, bo przestajemy się przejmować, przestajemy myśleć o problemie. Po prostu stwierdzamy, że już nie ma nic, co moglibyśmy wymyśleć, co moglibyśmy zrobić i ten problem, e, rozwiązać, bo my sami często zaczynamy, e, myśleć, jak to rozwiązać, ale w momencie, kiedy zaczynamy się w ten sposób denerwować, nakręcać, to tak jakby pętla zaczęła się na naszej szyi zaciskać. Tak jakby nasze myślenie je zaczęło po prostu nas paraliżować. Jest takie stwierdzenie, e, w rynku, em, walutowym, w, w rynku ogólnie finansowym, na giełdzie mówi się o takim stwierdzeniu panic sell, czyli sprzedajemy panikę. E, Kiedy jest panika, to sprzedajemy, rynek, e, upada. Zobaczcie, co się dzieje teraz. Zobaczcie, kiedy nadchodzi te, nadchodzą te informacje o koronawirusie, o tym, że to jest pandemia, że to wszystko się strasznie rozwija, jaki to ma wpływ na gospodarkę. Jak niesamowicie pikują wszystkie indeksy. Jak w Polsce, e, były największe zjazdy, słuchajcie, e, na giełdach. Jak ludzie się wyprzedają, jak, e, nagle, em, rynki zaczynają po prostu wariować. Następuje taki panic sell. No oczywiście ci, co mają silną psychikę, ci, którzy są naprawdę niesamowicie mocni, którzy już przeżyli, którzy się nauczyli panować nad emocjami, na tym wygrywają. Wtedy, kiedy krew się leje na giełdzie, yy, przypływają tak zwane rekiny i one właśnie dokonują zakupów, które w perspektywie czasu dadzą im wiele zarobić. Ale to nie o to chodzi, bo chodzi o, o nas, o zwykłych, że tak powiem, Kowalskich. Co można jeszcze zrobić, żeby pozbawić się stresu? Przede wszystkim wysiłek fizyczny. Najlepszy jest po prostu wysi-, wysiłek fizyczny. Kiedy się spocisz, e, nie masz siły na stres, nie masz myśli, nie masz siły na myślenie. Kiedy pracuje ciało, twoja psychika odpoczywa. Kiedy pracuje umysł, twoja, e, twoja fizyczność odpoczywa, jak gdyby. To są takie na, naprzemienne rzeczy, które się z drugiej strony bardzo, e, napędzają. Em, także to jest jakby druga sprawa. E, wysiłek fizyczny. Oczywiście spacery. Zobaczcie sobie, jak tu jest pięknie. Kiedy idziesz, kiedy dostrzegasz to piękno tutaj lasu, tej przyrody, e, Odchodzą te złe myśli, tak jakby te myśli, te wszystkie negatywne emocje, ten strach odchodzi, tak jakby las zabierał nam, jakby natura zabierała, jakby nas uziemiała i zabierała to wszystko, co w naszej głowie się kłębi. Słuchajcie, ja życzę Wam oczywiście zdrowia. Bardzo, bardzo jestem wdzięczny za komentarze, za wszelkie, yy, słuchajcie, łapki w górę. Dziękuję za, yy, za negatywne jakieś tam stwierdzenia. Ostatnio bardzo yy, pan się, że tak powiem, yy, o filmie o miedzi wypowiedział yy, bardzo ładnie, jak ja to nazywam, hej bidon, coś tam, coś tam o azbeście. Słuchajcie, niestety to świadczy tak naprawdę o tym, yy, jak, yy, jaki mamy poziom, że tak powiem, wypowiedzi. Jakbym, że tak powiem, mógł to skomentować, to właśnie uważam, że najlepiej w ogóle nie komentować, ale jakoś tak dziwnie okazało się, że, że po prostu ta wypowiedź była, była taka, można powiedzieć, nie na poziomie, bo przecież możesz tego słuchać, nie musisz tego słuchać, możesz to przyjmować. Dla jednego ta informacja będzie cenna, dla drugiego to będzie słaby temat. Słuchajcie, mimo wszystko życzę Wam przede wszystkim zdrowia, spokoju, spokoju, nie stresujcie się, nie nakręcajcie się tą sytuacją, to wszystko minie. Zawsze po słońcu, po, po, po burzy jest słońce, słuchajcie, absolutnie. Nie ma czegoś takiego, żeby wszystko było konstans. W życiu tak to bywa. Jesteśmy szczęśliwi, jesteśmy, mamy też trudne rzeczy, każdego spotykają choroby, śmierć ludzi, utrata czegoś, ale nie bójmy się tego, bo to jest dziwne i to jest też przypowieść biblijna, słuchajcie, na sam koniec. Kiedy Hiob powiedział, tego, czego się bałem, do mnie przyszło. Zrealizowało się. Po prostu my tego, czego się boimy, często się to realizuje. A nie bójmy się, bo sami sobie szkodzimy. Szkodzimy naszemu zdrowiu. Fajnie też powiedział Bruce Lipton, który badał bardzo wpływ naszego myślenia, naszego samopoczucia na, na nasze D N A. I okazuje się, że słuchajcie, na nasze myśli pozytywne, nasze, nasze placebo działa tak, że my jesteśmy w stanie wyzdrowieć z wielu chorób. Ale jest z drugiej strony nocebo, czyli coś, co nas paraliżuje, coś, co jest nam w stanie wpompować świat zewnętrzny, gdzie my to przejmujemy, zamiast to filtrować, cały czas się ładujemy. Zobaczcie sobie taką prostą rzecz. Jeżeli rano usłyszysz sobie jakąś piosenkę, wpadnie ci w ucho, to cały dzień ją nucisz. Tak samo jest z tymi negatywnymi myślami, z tymi negatywnymi przekonami, przekonaniami. Jeżeli rano sobie coś negatywnego zaczniesz do głowy wbijać, to cały dzień o tym myślisz. Umysł, podświadomość, ego cały czas ci to powtarza, cały czas się to nakłada i te sześćdziesiąt siedemdziesiąt tysięcy myśli cały czas jest pompowane do twojego organizmu. Pomyśl, jak to wpływa na twoją psychikę. Pomyśl, jak to wpływa na twoje zdrowie.
Miłego dnia, słonecznego dnia, kolorowego dnia. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej!